Witaj w drugiej części filmu o serwisowaniu roweru. Teraz pokażę Ci, jak czyścić łańcuch. Nie musisz mieć stojaka serwisowego, warto za to mieć łańcuch spięty na spinkę. Obejrzyj swój dokładnie i sprawdź, czy już taką posiadasz. Jeśli nie, trzeba będzie rozkuć łańcuch specjalnym skuwaczem. Spinka ułatwia ściąganie łańcucha na czas czyszczenia całego napędu. My dodatkowo mamy dwa łańcuchy i używamy je na zmianę, co około 1000 km, kontrolując ich rozciągnięcie. Dzięki temu zębatki wolniej się zużywają. Czyszczenie łańcucha zacznij od porządnego wytarcia go w szmatę. Następnie przygotuj sobie plastikową butelkę PET z uciętą szyjką. Wlej do niej około 100 ml benzyny ekstrakcyjnej i wrzuć łańcuch. Potrząsaj na boki butelką, po czym odlej brudną benzynę do innego, szczelnego pojemnika. Powtarzaj czynności, dopóki łańcuch nie będzie idealnie czysty. Odstaw tą brudną benzynę na następny raz. Zanieczyszczenia osiądą na dnie i będziesz mógł ją ponownie wykorzystać.